Tyn mały bajtel jeszcze niy wiy, że kiedyś spędzi dwa dni i noc w najstarszyj dżungli na świecie i pōjdzie szlakiym, kaj zginyło w ôstatnich latach kilkanaście osób. Kontynuując naszą podróż dookoła świata, jadymy do Taman Negara, parku narodowego, co sie znajduje w Malezji.
Tu otrzymujemy nasz ekwipunek na podróż. Co mamy w nim? Pomarańcze, zupki chińskie, jakieś ciasteczka, śpiwór i karimatę. Na początku płyniemy łodzią około półtorej godziny. Jesteśmy w punkcie docelowym i stąd będziemy ruszać. Najlepsze jest to, że największą atrakcją cieszą się miejsca, w których zmarli ludzie z powodu wykończenia, ataku serca, ukąszenia pająka, ukąszenia węża. Naprawdę trekking po dżungli pełen ciekawych przystanków. W miejscu, w którym jesteśmy, żyje bardzo wiele zwierząt, dzikich zwierząt, między innymi słonie,
A tukej sōm ich kupy i ślady.
Tygrysy, pumy, tapiry. Ciekawe zwierzę, taka świnia z trąbą. Dotarliśmy na miejsce, gdzie będziemy nocować.
Tukej rozłożyli my nasze karimaty i przygotowali my miejsca do spania.
Jesteśmy.
Siedząc razem, słuchali my przygód ze szlaku, między innymi o ataku dzikiego plemienia na ostatnią grupę oraz ataku słonia, który wlŏz do jaskini, a i jeszcze pokazano nōm miejsce, gdzie przez kilka dni leżało ciało uczestniczki, kiero zmarła w trakcie trekkingu.
Wstaliśmy. Ciekawa noc, ale powiem wam, <laughs> co tu się działo w nocy. Bardzo kontrowersyjne doświadczenie.
To jedno z tych doświadczeń, które pamięta się do końca życia.